Ostatni dokument Kebcia na moment nagrywania tego odcinka obejrzało ponad pół miliona osób. W dzisiejszym odcinku nie będę przyglądał się jego historii w USA, bo zachęcam Was do obejrzenia jego drogi na jego własnym kanale, ale dzisiaj przeanalizuję przeszłość Kebcia i jego etapy w Fortnite, w których wygrał ponad 1000 dolarów. Zacznijmy od samego początku, bo tam KEBCIO, jak można zobaczyć na jego wykresie, odnajdywał się najlepiej. Ewidentnie początki Fortnite są jego najlepszym momentem, a 2019 jest dla niego kluczowym pod względem power rankingu. KEBCIO zaczynał grać jeszcze przed World Cupem i już wtedy mogliśmy go oglądać na pierwszych stronach turniejowych klasyfikacji. Tak jak w większości graczy z tamtych czasów, KEBCIO najwięcej earningsów zdobył na eliminacjach do Mistrzostw Świata, które pomimo wszystko nie wychodziły mu aż tak dobrze. W tej serii oceniałem już wielu graczy, których możecie znać jako content creatorów lub aspirujących prosów i muszę wam powiedzieć, że KEBCIO nie miał wcale bardzo udanych eliminacji. Na solo udało mu się tylko raz dostać do drugiej sesji, gdzie brakowało mu 7 miejsc do większych pieniędzy, ale jednak ostatecznie dziewiąty, ostatni tydzień zakończył tylko z 200 dolarami. Na duo sytuacja wyglądała już troszeczkę lepiej, gdzie w 3 tygodniach z 5 zarabiał cały czas pieniądze. KEBCIO ze swoimi duo partnerami raczej nie byli nigdy blisko wygrania naprawdę dużych pieniędzy, ale pomimo wszystko swoje eliminacje zakończyli z 400 dolarami, co jest dwukrotnie lepszym wynikiem niż wspomniane solo.
Założyłem ducha.
Dobra.
Placement, jeszcze nie wstaliśmy placementu.
You can easily get.
Bro, what the fuck are you doing?
Yeah.
How is he there? I thought I had a trap and he's just in my boxers. How?
Yeah, I have no idea actually.
<laughs>
Po eliminacjach do World Cupa Epic Games zmieniło tryb turniejowy na tryb trio, a KEBCIO razem ze swoim duo partnerem wzięli do drużyny Gibbona. Niektórzy weterani sceny mogą pamiętać Gibbona, bo jednak jest to osoba, która miała znaczenie na polskiej scenie na przełomie 2019 i 2020 roku. Gibbon w tamtym czasie dopiero zaczynał swoją karierę w Fortnite, ale pomimo tego wchodził do tego trio jako na pewno ten najbardziej utalentowany gracz w tej drużynie. Przed finałami World Cupa, które KEBCIO jedynie mógł oglądać z kanapy, zdobył swoje największe earningsy właśnie z Gibbonem. Trio Cash Cup, który odbył się 21 lipca 2019 roku, przyniósł chłopakom po 500 dolarów na głowę. Co ciekawe, jest to często wymieniany przeze mnie turniej w moich zestawieniach, bo wtedy prize pool w porównaniu do dzisiejszych podobnych turniejów był ogromny, a tacy ludzie jak QLN czy właśnie KEBCIO zawdzięczają temu turniejowi swoje największe dotychczasowe wygrane z oficjalnych turniejów. Kolejnym etapem w karierze Kebcia były eliminacje do FNCS-ów w sezonie 10, gdzie pomimo ciągłej zmiany trio nadal udawało mu się dostawać do kolejnych etapów.
Coś.
Zero ma jeden, zero ma, pomóżcie.
Gdzie? Na górce?
Tak. Leży.
Nice. Nice.
Pomocy, mam kolejnego.
Biegnę.
Umieram chyba.
Po kawie raz. Biegnę, Kebcio.
Jestem Bogiem!
Nice.
A!
To właśnie wtedy udało mu się zebrać prawie 2000 PR-a. Niestety tylko prawie, bo dokładnie 14 września po ostatnim hicie trio FNCS-ów KEBCIO wbił 1961 punktów rankingowych, co na ten moment plasowałoby go jako około 350 gracz w Polsce. Grał on wtedy z naprawdę świetnymi graczami, którzy dopiero zaczynali swoją przygodę. Trzeba przyznać, że dzięki Kebciowi, czy pomimo grania z nim, wiele graczy zaczynało na polskiej scenie i zaznaczyli swoją obecność na turniejowym świecie właśnie z Kebciem. Niestety często dopiero gracze, odpuszczając granie z Kebciem, osiągali swój prime, ale jednak nadal jest częścią ich historii. Rok 2019 to naprawdę udany rok. Pomimo wielu sukcesów na początku i w środku roku, kolejne $200 udało mu się wygrać na Winter Royalu, gdzie tylko przypomnę, prize pool był jednym z największych w całej historii Fortnite. KEBCIO od prawie samego swojego początku starał się dokumentować swoje wyniki na YouTubie, a z biegiem czasu stał się jednym z większych YouTuberów w świecie Fortnite'a. Wracając do jego turniejów, to niestety 2020 rok już nie był tak udany jak 2019. Wydaje mi się, że głównie jest to spowodowane właśnie jego nagrywaniem na YouTubie, które od momentu 2020 ruszyło mocno w górę. Wyświetlenia nie zaczynały się już od 5 czy 15 tysięcy wyświetleń, a większe materiały potrafiły dobijać nawet po 100 tysięcy. Pomimo wszystko KEBCIO starał się nadal grać regularnie turnieje, ale te niestety już mu aż tak bardzo nie wychodziły. Często gracze nawet na wyższym poziomie mają problem z 2020 rokiem, bo jednak był to chyba najcięższy rok do wygrania pieniędzy. W 2021, gdzie sytuacja zaczynała się powoli normować na turniejowej scenie, wszystko miało wrócić do normy. Niestety KEBCIO już zbytnio nie nadążał. Nie grał już tak dużo jak w 2019 i 2020 rokiem, a niektóre turnieje potrafił grać nawet z Manojkiem, więc ewidentnie nie mógł liczyć na nic więcej niż tylko dobrą zabawę.
Zostawcie Manoika! Tam ciągle gra muzyka! Dobra, będę ich po prostu nawalał wszystkich. Nie! Zostawcie Manoika! Tam ciągle gra muzyka!
Pomimo wszystko nadal zagrał parę eliminacji do FNCS-ów, ale tam już zajmował tysięczne miejsce ze swoim trio. 2021 rok to tak naprawdę ostatni rok, w którym KEBCIO próbował grać na poważnie w Fortnite. Wcale mu się nie dziwię. Wielki kanał z wielkimi możliwościami na pewno jest stabilniejszym źródłem zarobku niż bycie pro playerem w 2024 roku. Ewidentnie KEBCIO, tak jak duża ilość graczy, była najlepsza za czasów starych sezonów, ale tak jak to było w przypadku Szamana czy Jacoba, po prostu odpuścił, widząc swój coraz większy kanał.
Trzeba jednak zanalizować jego całą historię poprawnie i rzetelnie. Czysto analitycznie patrząc na jego wyniki, nie są one rewelacyjne, ale na pewno ponad 1000 dolarów earningsów na jego koncie wygląda dosyć przyjemnie. W duo czy trio jednak był często tym gorszym w zespole, przynajmniej tak mówią wyniki jego teammateów w tamtym czasie. KEBCIO nigdy nie był poważany na scenie tak bardzo jak Gibbon czy Nex, a jego największe osiągnięcia i największe wygrane to turnieje, w których większość wczesnych prosów Fortnite'a robiło swoje pierwsze earningsy. Pomimo późniejszego dodania Victory Cash Cupów nie miał prawie żadnych prób na zdobycie pieniędzy, a wszystkie lata od 2022 roku w górę odpuścił całkowicie grania na poważnie. Nowe filmy na kanale Kebcia mają spowodować jego powrót do dobrej formy, ale będąc szczerym, nie ma za bardzo do czego wracać. Nie chcę powiedzieć, że KEBCIO nigdy nie osiągał żadnych sukcesów, bo niektóre jego turnieje są godne uwagi, ale pomimo wszystko KEBCIO nadal musiałby przegonić znacznie swój dotychczasowy prime, żeby walczyć aktualnie o pieniądze. W momencie nagrywania tego materiału KEBCIO wypuścił tylko jeden film z jego przygody i mogę szczerze powiedzieć, że widać jego progres, a same wyniki naprawdę dobrze rokują. Pomimo wszystko jego zaplecze nie wskazuje, jakby miał być jeszcze kiedykolwiek chociaż topówką Polski. Ale oczywiście zobaczymy, co przyniosą następne odcinki. Mam nadzieję, że jego przygoda z turniejowym światem Fortnite nie zakończy się tylko na tych 2 miesiącach, ale również nadal będzie starał się tworzyć ten świat. Fortnite to gra, której nie da się nauczyć w 2 miesiące po 2 latach przestania grania. Może i KEBCIO nadal spędzał dużo czasu w grze, ale samo niegranie 3-godzinnych sesji automatycznie zabiera mu dużo progresu, który mógłby posiadać, gdyby dalej próbował. Kibicuję mu w osiągnięciu wybranego celu i trzymam kciuki za każde dobre osiągnięcia. Przed zakończeniem odcinka chcę tylko dodać, że ten odcinek na pewno wzbudzi wiele kontrowersji, ale pamiętajcie, że staram się oceniać poszczególne turnieje i patrzę tylko na wyniki, a cała prawda może wyglądać zupełnie inaczej. Każdej osobie, której analizuję, życzę powodzenia w dalszej grze i po prostu uczestniczenia w community Competitive Fortnite. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw lajka i suba, żeby nie przegapić kolejnych informacji z turniejowego świata Fortnite oraz napisz, czy Twoim zdaniem KEBCIO miałby szansę na zakwalifikowanie się do ostatniej rundy FNCS-ów w tym sezonie.